Kochani, tłuszcze są tłuszczom nierówne. Mianowicie tłuszcze pochodzenia zwierzęcego, które zawierają nasycone kwasy tłuszczowe, są podstawą do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Natomiast jeśli ktoś mówi, że tłuszcze w formie na przykład olejów roślinnych są zdrowe, to albo dlatego, że nie wie, że są totalnie toksyczne, albo po prostu chce Was oszukać. Niestety tłuszcze pochodzenia roślinnego są toksyczne dla naszego organizmu i po prostu całkowicie niszczą nasz system hormonalny. Jak to odkręcić? Zacząć wprowadzać tylko i wyłącznie tłuszcze pochodzenia zwierzęcego i wywalić wszystkie rafinowane tłuszcze roślinne i zobaczycie, co zacznie się dziać z waszym organizmem.